W moim mieście księża urządzają orgię na parafii. Okej. W Łodzi jest koncert Beaty Kozidrak. Koszalin nic jak zwykle. Nic, nic. Chuja się dzieje. Na zakupy do Bonarki z narzeczoną zaraz jadę, ale czemu cię to interesuje? Wrocław chujowo, ale stabilnie. W Lublinie spacer po linie. <laughs> Kurwa mać, no to powiem wam szczerze, nieźle się dzieje. Dobra, wpisuję losowe miasto i szukamy tam ciekawej aktywności. Podawajcie miasta. Czego szukamy i gdzie? W jakim mieście? Dobra, Kalisz. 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 Co się dzieje w Kaliszu? Kalisz. Co się dzieje w Kaliszu? Dla mieszkańca kalendarz wydarzeń. Proszę bardzo. O, i widzisz. Dzisiaj. Zobacz wydarzenia. <laughs> Ha, kurwa, nic. Nic się nie dzieje w Kaliszu. Nic. A nie, czekaj, jest. Tak, paleosztuka, sztuka wskrzeszania historii. Można iść do Centrum Kultury i Sztuki. Druga próba zrozumienia świata, też sztuka wystawiana. Wystawa Idea, forma tworzywo. Fajne, miło, kolorowo, wystawa Kingi Popieli. Proszę bardzo. Ale nie, to 9 lutego, to... A nie. Od 9 lutego do 8 marca. I ekspozycja multimedialna poświęcona dziedzictwu historyczno-kulturowemu. No i tyle, i tyle, i tyle. Może zadzwonimy i zapytamy. Może zadzwonimy i zapytamy. Czy dzisiaj coś ciekawego dzieje się w Kaliszu? Bo chciałbym przyjechać. Jestem zainteresowany. No, chcemy się dowiedzieć, tak? Chcemy się dowiedzieć. Czy coś się ciekawego dzieje w Kaliszu dzisiaj?
Dzień dobry, informacja turystyczna Kalisz. Czy mogę pomóc?
Dzień dobry, Filip Montowski, kłaniam się. Ja dzwonię do pani, żeby się zapytać, dlatego że planuję w niedługim czasie wyjazd do Kalisza. Chciałem się zapytać, czy coś ciekawego się dzieje w Kaliszu, bo chciałbym odwiedzić znajomych, zaskoczyć ich trochę, zaprosić ich w jakieś ciekawe miejsce. Czy pani mogłaby coś mi polecić albo powiedzieć, czy coś ciekawego się dzieje?
A kiedy pan przyjeżdża? Który weekend?
Wie pani co? No to jest, jakby można powiedzieć, jestem no, flexible, czyli mogę chyba przyszły weekend powiedzmy.
<laughs> No więc tak. Przyszły weekend to jest Dzień Kobiet.
Mhm.
Zaraz, dosłownie za chwilkę będziemy mieć... O, chwilę. A zaraz odpalę sobie w kalendarz na miesięczny.
Ogólnie to zapraszam serdecznie tu do nas na wieżę, na ekspozycję multimedialną w ratuszu.
Okej. Okej.
Ekspozycja multimedialna jest poświęcona historii Kalisza, ale w taki fajny, nowoczesny sposób. Z audioprzewodnikiem sobie Państwo chodzą około godzinki, ale niektórzy chodzą i trzy.
Mhm. Proszę.
<laughs> Zaczynamy piwnicami, a kończymy oczywiście tarasem i widokiem na Kalisz. My mamy jeden z najpiękniejszych widoków w Polsce, ponieważ nie mamy wieżowców w Kaliszu, więc 2,5 kilometra w każdą stronę są widoczne, więc widoki są ładne, wiosna się zbliża, więc serdecznie zapraszamy.
Tak. Super.
Zaraz obok mamy prywatne muzeum Osiakowskich. Prowadzi to tam były pastor, który świetnie to robi. To jest 11 sal. Jak ma pan 2 tygodnie wolnego czasu, to na pewno pan zdąży <laughs> całość zwiedzić, bo tam jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy poświęconych Kaliszanom i rzeczy użytkowych przez Kaliszan, ale nie tylko, bo tam jest 11 sal, czyli jak my mieliśmy podróżnika, to i jest sala, gdzie są elementy z Chin i elementy z Indii, więc zapraszam serdecznie. A teraz tak, my 8 marca, 8 marzec, to jest piątek, jakiś jest mecz, potem mamy kabaret Igora Kwiatkowskiego w Akceleratorze Kultury, potem mamy kino Pleo na Dzień Kobiet, seans filmowy.
Mhm. Mhm. Tak.
Potem mamy 8 marca spotkanie z Edytą Świętek, jeśli ktoś tam z pań jest oczytany i bardzo lubi, to zapraszamy na to wydarzenie o 18:00.
Aha.
Teraz mamy potem impreza, to jest biletowana na auli UAM, The Tenor and Diva.
Tak.
Prawdziwa uczta dla zmysłów, a także unikalny międzynarodowy projekt muzyczny na scenie 6 arcyzdolnych i przystojnych <laughs> tenorów, 4 z nich to soliści polscy i zagranicznych teatrów operowych, a dwójka to popowe gwiazdy polskiej i ukraińskiej telewizji.
<laughs> Proszę.
Creme de la creme wspaniałego koncertu. To trzeba wejść na po prostu kup bilecik albo biletyna i wpisać The Tenors and Diva i zobaczyć.
Tak. Okej, dobra.
Potem 9 marca mamy turniej piłki nożnej i otwarte 25. otwarte amatorskie Mistrzostwa Kalisza w narciarstwie zjazdowym i snowboardingu.
Proszę, proszę bardzo.
<laughs> Ale to jest na wyjeździe, a mamy jeszcze tutaj 9 marca o 18:00 wielką galę Johna Strauss Show, wielka gala operetkowa. To też jest impreza biletowana, też by musiał pan wejść na kup bilecik, wpisać Kalisz.
I zerknąć, czy są bilety. Dobra, dobra.
Tak. I czy są bilety.
Powiem tak, jestem zaskoczony tak dużą bazą wiedzy, jeżeli chodzi o panią i faktycznie, no powiem tak, no jak mało kto zachęciła mnie pani, żeby faktycznie do Kalisza wpaść.
No to fajnie, bardzo się cieszę.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i na pewno wpadnę.
Bardzo proszę.
Na pewno wpadnę.
Ale zapraszamy szczególnie tutaj na tą naszą wieżę. Te bileciki jest 8 zł normalne, a 5 ulgowe, więc to są naprawdę śmieszne kwoty, a można dowiedzieć się dużo o historii Kalisza, odwiedzić nasz ratusz.
Tak.
Ratusz w tym roku ma stulecie, więc serdecznie zapraszamy, warto przyjść.
Bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz za rozmowę i życzę pani pięknego, cudownego dnia.
<laughs> No, dziękuję ślicznie. No, wzajemnie, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia być może gdzieś na szlaku w Kaliszu.
Dobrze, <laughs> dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Wow. <laughs> No i powiem wam szczerze, top. No. I widzicie, ile rzeczy dzieje się w Kaliszu? Widzicie, ile rzeczy dzieje się w Kaliszu? No przede wszystkim ta wieża. Przede wszystkim ta wieża. Bez żadnych wieżowców. Nie no, powiem wam szczerze, <laughs> no naprawdę, naprawdę przygotowana dziewczyna z pasją, wszystko mi powiedziała, co się dzieje w Kaliszu. Słuchajcie, no nie wiedziałem, że tyle rzeczy się dzieje, tyle się dzieje w Kaliszu. No absolutnie pani top, pani top. W sensie, wiecie, no randomowo zadzwoniliśmy, a pani powiedziała nam absolutnie wszystko o Kaliszu. Absolutnie wszystko. Czuję się naprawdę realnie zachęcony, żeby zerknąć na Kalisz Fornication. A przystojni tenorzy, proszę bardzo, nawet pani powiedziała, że przystojni tenorzy. Chciałem zapytać, czy ona sama zweryfikowała, że są tacy przystojni, czy tak było napisane w informacji, ale już nie chciałem podkręcać, bo widać, że dziewczyna po prostu z pasją i wiecie, nie odesłała. Wie pan co, wejdzie pan do nas na stronę internetową i tam wszystkie wydarzenia ma pan. Nie, no, wszystko mi, no, jestem, powiem wam szczerze, zachwycony. Jestem zachwycony. Ona całe życie czekała na taki telefon. Być może, być może, być może. Ale że pastora mają, no. Ja na wycieczce w gimnazjum trafiłem do hostelu, w którym największa wytwórnia w Polsce kręciła filmy dla dorosłych. Okej. Okej, to ciekawe. Swojski klimat, namiastka ludzi żyjących w tamtych czasach. No, powiem ci, jeżeli w Biskupinie każdy się budził z obsraną pościelą, to już wiem, dlaczego tak zabudowali ten gród.
Informacji turystycznej, czy mogę pomóc?
Filip Montowski dzwoni raz jeszcze. Umówiliśmy się na rozmowę telefoniczną za 10 minut, tak.
Tak, ja tutaj mam kolejkę osób, jakby pan zadzwonił chwilkę później, dobra? Bo nie miałam nawet czasu sprawdzić.
O której by pani pasowało połączyć się ze mną?
10 minut potrzebuję, naprawdę. <laughs> Tak.
10 minut jeszcze. Wie pani co, to może ja nie pojadę do tych Katowic.
<laughs> Nie, po prostu jestem sama w biurze i tutaj obsługuję stopę, sprzedaję bilety i jeszcze rozmawiam z panem, więc no naprawdę jestem w stanie się rozwinąć.
Jasne, jasne, ja rozumiem, ja rozumiem. Ja rozumiem. Nic się nie dzieje, proszę się kompletnie tym nie denerwować. Proszę się kompletnie tym nie denerwować.
Dobra, więc jakby pan zadzwonił za 10 minut, tutaj parę wydarzeń już mam, ale to na pewno nie jest wszystko.
Dobrze.
Bo mam koncert w Filharmonii, to jest o godzinie 19.
Okej. Tak.
Jest Dzień Kobiet, Portret Damy. Jest Teatr Gry i Ludzie, dziękuję, do widzenia. Teatr Gry i Ludzie, Umrzeć ze śmiechu, to jest komedia.
Dziękuję, do widzenia.
Jest Teatr Old Time Garage, Dzień Bab, tam będą jakieś koncerty. Jest kolacja degustacyjna z winami włoskimi, też o 19.
Mhm.
To jest póki co wszystko, co znalazłam.
Dobra.
Jeżeli to panu wystarczy, to okej.
Wie pani co, tak, ja się gdzieś tutaj z partnerką porozumiem, spróbuję gdzieś tutaj coś jeszcze może też na własną rękę poszukać. W każdym razie dziękuję bardzo za pani czas. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.
Okej, dzięki, dzięki, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia. Jednak nie tylko my dzwonimy. Ej, wy słyszycie mnie? O, przepraszam, chciałem się zapytać, która jest godzina?
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja dzwoniłem do państwa, dlatego że chciałem się zapytać, co można tak naprawdę robić w... <laughs> Nie zignorujcie ten telefon, sorki, przepraszam. <laughs> No pękłem, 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 po prostu pękłem. No słuchajcie, no. <laughs> No pękłem, no pękłem. <laughs> Jakoś powiem wam szczerze, jak jest ten żywy człowiek po drugiej stronie, to mogę się powstrzymać, <laughs> ale kurwa na pocztę, na skrzynkę pocztową wyobraziłem sobie po prostu, jak ktoś tego odsłuchuje. Że dzień dobry, dzwonię, żeby się zapytać, co się dzieje.